Cześć, witam w nowym vlogu. Jak widać, jest to vlog z Nowego Jorku. Aktualnie jesteśmy w dzielnicy Astoria. Dziś jest nasz pierwszy pełny dzień, więc zrobimy go sobie trochę luźniejszego i w planach mamy wybranie się do Central Parku. Oczywiście do Central Parku wybierzemy się metrem i tak też będziemy się poruszać tutaj po mieście. Kupiliśmy karty MetroCard i bardzo charakterystyczne jest tutaj właśnie metro nad ziemią. To jest właśnie nasze metro, którym pojedziemy dalej. Pierwszy kontakt z Manhattanem wysiedliśmy przy Piątej Alei, przy Central Parku. No i wrażenia są naprawdę takie pierwsze mega. Za mną mam nadzieję, że widać już jedne z wyższych wieżowców na Manhattanie, a my teraz kierujemy się do parku. Jesteśmy już w Central Parku, przeszliśmy się kawałek i aktualnie jesteśmy na Sheep Meadow. Jest to taka duża polana, na której odpoczywają sobie ludzie, a za nami widać wieżowce Manhattanu. Idziemy dalej wzdłuż Central Parku. Mamy kilka jeszcze punktów tutaj do odwiedzenia i postaramy się je odnaleźć. Jest jesień, więc wydaje się to być fajna pora na zwiedzanie Central Parku, ponieważ drzewa, tak jak już widać za mną, łapią naprawdę fajne kolory. A my teraz jesteśmy chyba obok takiej głównej ścieżki przez Central Park i zaraz sobie tam podejdziemy. I za nami jest właśnie The Mall, czyli ten główny deptak w Central Parku, którym przed chwilą przeszliśmy i nim idziemy prosto nad jezioro oraz pod fontannę. I jesteśmy przy fontannie, jak widać jest to oblegane dosyć miejsce turystycznie, a ja teraz znajduję się na tak zwanym dolnym tarasie, z którego można podziwiać jezioro. A jest też górny taras, który jest mniej więcej tutaj. I pod nim jest takie przejście wykonane z około 16 tysięcy płytek. Aktualnie teraz odbywa się tam jakiś występ.
I taki właśnie za mną koncert w przejściu nad górnym tarasem. Idziemy zobaczyć dalej kolejne atrakcje Central Parku. I jeszcze nazwa tej fontanny jest to Fontanna Anioła Wód. Za mną jeden z najbardziej znanych mostów w Central Parku, czyli Bow Bridge. Popularna miejscówka na zdjęcia. Idziemy, idziemy i nagle trafi nam się taki spot na zdjęcie na wprost tego budynku. Krótka przerwa, usiedliśmy sobie nad niedużym strumykiem i mamy tutaj widok na budynek Dakota, w bramie którego zginął John Lennon. Trafiliśmy w część parku bardziej tu jest taki las i próbujemy stąd przejść dookoła The Lake na drugą stronę. Za mną znajduje się miejsce, które nazywa się Wielki Trawnik. Jest to kolejna część do odpoczynku. Znajduje się tam kilka boisk baseballowych, boisko do koszykówki oraz do piłki nożnej. A przede mną jest widok na zamek Belweder. Zaraz obok mamy też ogród Szekspira. Tutaj są na przykład takie rzeźby przedstawiające Romeo i Julię z powieści Szekspira, a w środku są też cytaty z jego dzieł. W miejscu, w którym obecnie znajduje się Central Park, znajdowała się kiedyś wioska Seneca, która w 1855 roku liczyła 225 mieszkańców, 52 domostwa oraz 3 kościoły. Wyszliśmy teraz na zewnątrz Central Parku i idziemy wzdłuż którejś alei i po drodze zejdziemy do Strawberry Fields, a skończymy wizytę w Central Parku w jego narożniku na Columbus Circle. I dotarliśmy pod Columbus Circle. Krzyżuje się tu kilka ulic, m.in. Broadway. Jest to tak naprawdę duże rondo, na środku którego stoi pomnik Krzysztofa Kolumba.
A na koniec dnia przyszliśmy jeszcze na Times Square. Te miejscówki chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Zaraz sobie zobaczymy, ale pierwsze wrażenie robi naprawdę ogromne. Times Square to skrzyżowanie Broadway oraz Siódmej Alei, przez które dziennie przelewają się tłumy ludzi, co powoduje, że jest to jedno z najczęściej odwiedzanych miejsc na świecie. Swoją nazwę zawdzięcza dziennikowi The New York Times, którego redakcja sprowadziła się w to miejsce w 1904 roku. To bardzo fotogeniczna okolica, ponieważ elewacje budynków muszą być pokryte przynajmniej częściowo panelami LED. Zaczynamy drugi dzień zwiedzania Nowego Jorku. Aktualnie jesteśmy w dzielnicy West Village, a dokładnie w Washington Square Garden. Park jest miejscem spotkań studentów oraz ulicznych artystów. Po środku mamy taką dużą fontannę, a za nią jest łuk triumfalny postawiony na cześć Jerzego Waszyngtona. Na wprost tego łuku znajduje się Piąta Aleja, a przez łuk widać Empire State Building. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, aby przejść się środkową częścią Manhattanu. Między innymi chcemy pójść na High Line. Jesteśmy w restauracji Katz. Zamówiliśmy tutejszą klasyczną kanapkę. I taką mamy właśnie przerwę. Jesteśmy przy skrzyżowaniu Piątej Alei i Broadway w Madison Square Park, a za mną jest jeden z najczęściej fotografowanych obiektów na świecie, czyli Flatiron.
Niestety budynek z 1902 roku jest obecnie w przebudowie, więc ciężko zrobić mu jakieś ciekawe zdjęcia, ale zobaczcie, co nam się udało. Robimy teraz przesiadkę na stacji Union Square i jedziemy do dzielnicy Chelsea. Jesteśmy obecnie nad rzeką Hudson, dokładnie na Little Island. Jest to nowo powstały sztuczny park, na takich właśnie w tulipanach jak tutaj za mną. I stąd możemy podziwiać fajne widoki, między innymi na downtown z jednej strony oraz na resztę Manhattanu. I zostawiamy już Little Island, a tuż przed nami jest High Line. I jesteśmy na High Line. Idziemy teraz wzdłuż tego też sztucznego parku, który powstał na terenie byłej trasy kolejowej. Spacer po High Line oferuje inną perspektywę na zwiedzanie miasta, ponieważ znajdujemy się kilka metrów nad poziomem ulicy. Cała trasa High Line liczy około 2 km, a zaczyna się przy Muzeum Whitney, a kończy na Hudson Yards. I takie to były kadry z High Line. My dotarliśmy do Hudson Yards. Tutaj za mną jest The Vessel oraz najważniejsze, czyli budynek The Edge z tarasem widokowym na górze. Ale my na ten taras widokowy nie wchodzimy. Innego dnia wyjdziemy na jeden z innych.
I tutaj dziś kończymy nasze zwiedzanie.